Była mniej więcej 6 rano, kiedy dr Thomas Fletcher otworzył jedyne drzwi swojej odległej placówki badawczej na wyżynach Olympus Highlands i wciągnął w płuca rześkie marsjańskie powietrze, teraz bogate w zapach terraformowanych sosen i porannej rosy. Tom, były ksenobiolog, który z niechęci stał się pisarzem, nie był jeszcze w pełni rozbudzony. Właśnie wyszedł na zewnątrz, ubrany w znoszoną flanelową koszulę i stare buty, ziewając i marząc o mocnej kawie, która pomogłaby mu się obudzić i rozpocząć kolejny dzień narzuconej sobie izolacji pośrodku marsjańskiej dziczy. W tym momencie zamarł, jakby rażony prądem, ponieważ zaledwie kilka kroków od niego stał ogromny szkarłatny smok. Jego obecność zdawała się wypełniać całą przestrzeń wokół niego, sprawiając, że powietrze stało się ciężkie i nieruchome. Stworzenie nie poruszało się, nie warczało, nie okazywało żadnych oznak agresji. Stało na jego werandzie, ciężko oddychając i drżąc na całym ciele, a jego łuski były miejscami nastroszone i lśniły od wilgoci. Wyglądał, jakby właśnie wyłonił się z rwącej rzeki lub z zażartej walki z jakimś nieznanym wrogiem. Tym, co najbardziej zdumiało Toma, były oczy smoka, ciemne, wilgotne, niemal ludzkie i najwyraźniej roniące łzy. Łzy płynęły po jego pysku jak z zepsutego kranu. Nigdy w ciągu swoich 15 lat na Marsie nie widział, by dzikie stworzenie naprawdę płakało, a ten widok przeszył jego serce, sprawiając, że zapomniał o całym strachu przed tą potężną istotą, która jednym uderzeniem szponiastej łapy mogłaby zmiażdżyć mu czaszkę. Dopiero wtedy zauważył, że smok trzyma w pysku maleńkie smoczątko. Jego łapki zwisały bezwładnie, głowa była przechylona na bok, nie dając żadnych oznak życia, niczym szmaciana lalka upuszczona przez nieuważne dziecko. W tej chwili Tom zdał sobie sprawę, że to nie był po prostu jakiś smok, ale matka ze swoim umierającym młodym. Jasna cholera, szepnął, a słowa były ledwo słyszalne nawet dla niego samego. Jego pierwszym instynktem było zatrzaśnięcie drzwi i sięgnięcie po stary karabin pulsacyjny wiszący na ścianie w kuchni. Naturalna reakcja każdego, kto znajduje drapieżnika szczytowego na progu swojego domu. Ale coś w jej postawie, w tej cichej, matczynej desperacji, powstrzymało go. Sprawiło, że poczuł, iż nie jest to zagrożenie, lecz matka stawiająca czoła tragedii zbyt głębokiej, by mógł ją nazwać. Serce waliło mu tak mocno, że czuł, iż może eksplodować między żebrami, więc cofnął się powoli, nie spuszczając wzroku ze smoka. Ku jego przerażeniu smoczyca podążyła za nim kilka ostrożnych kroków, po czym z niemal ludzką delikatnością położyła swoje dziecko bezpośrednio na drewnianej podłodze werandy.
Następnie cofnęła się i usiadła na tylnych łapach, wpatrując się w niego, nie mrugając, jakby czekając na coś, czego on jeszcze nie potrafił pojąć. Wbrew instynktowi przetrwania, wbrew każdej historii o atakach smoków, jaką słyszał, wbrew wszystkim ostrzeżeniom kolonialnych strażników, Tom opadł na kolana przed nieruchomym smokiem. Wyglądał na tak małego, nie większego niż średniej wielkości pies, z wystającymi żebrami i zaschniętą krwią na jednym uchu. A kiedy był już pewien, że nie żyje, klatka piersiowa stworzenia poruszyła się. Lekkie drgnienie, tak małe, że mógłby je przegapić, gdyby nie przyglądał się tak uważnie. Spojrzał na smoczą matkę, która wciąż wpatrywała się w niego z dziwnym, celowym wyrazem nadziei. A słowa wypłynęły z jego ust, zanim zdążył pomyśleć. Spróbuję. Dobra. Spróbuję mu pomóc. Smoczyca nie drgnęła, jakby rozumiała każde słowo. Serce niemal mu pękło, gdy ostrożnie owinął drżące smoczątko w swoją flanelową koszulę i powoli, bez gwałtownych ruchów, wszedł do domu. W każdej chwili spodziewał się ryku lub ataku. Ale smok siedział tam w milczeniu, jakby wiedział coś, czego on jeszcze do końca nie pojął. Co ja mam teraz do cholery zrobić? Mruknął do siebie, chwytając zapasy, które jego zdaniem mogły pomóc. Ręczniki, poduszkę elektryczną, butelki z wodą, działając bardziej instynktownie niż z wiedzy. Ciągle zerkał przez okno, gdzie smok nadal siedział, rzucając długi, nieruchomy cień z oczami utkwionymi w jego domu. Smoczątko było zimne w dotyku, wiotkie, ale jeszcze nie odeszło. A Tom stał na środku swojego salonu, trzymając to niemal martwe małe stworzenie i myślał, co ja mam teraz zrobić? W tamtej chwili zdał sobie sprawę, że to nie było tylko dziwne spotkanie z marsjańską przyrodą, nie tylko dziwaczny kaprys losu, ale coś więcej, coś, co wybrało go wbrew wszelkim prawom natury i zdrowemu rozsądkowi. Nie był przygotowany na taką odpowiedzialność. Wcale. Ale najwyraźniej smocza matka uważała inaczej. Postanowiła mu zaufać, a ten fakt denerwował go bardziej niż cokolwiek innego. Dobra, maluchu, powiedział cicho, kładąc smoczątko na kanapie. Zobaczmy, co da się dla ciebie zrobić. Ręce Toma drżały, gdy badał małe stworzenie. Jego łuski miały piękny, opalizujący odcień czerwieni, nie były jeszcze w pełni stwardniałe, jak pancerz jego matki.
Jedno ze skrzydeł było wygięte pod nienaturalnym kątem, a wzdłuż boku biegła głęboka rana. Cokolwiek się stało, ten mały smok przeszedł przez piekło. Sięgnął po komunikator i wystukał kod do jedynej osoby, która przyszła mu do głowy i mogła pomóc. Samantha, tu Tom. Mam sytuację awaryjną. Nastąpiła długa pauza pełna sceptycyzmu, zanim Samantha Reeves w końcu powiedziała. Tom, jesteś pijany? Ledwo wzeszło słońce. Nie, do cholery. Mówię poważnie i nie mam czasu na wyjaśnienia. Mam w salonie małego smoka. Jest ciężko ranny i nie mam pojęcia, co robić. Po kolejnej pauzie Samantha westchnęła. Dobra, słuchaj uważnie. Ogrzej go. Sprawdź, czy nie ma otwartych ran. Nie dawaj mu jeszcze stałego jedzenia, tylko płyny. Możesz zrobić mieszankę wody z cukrem i podawać mu kropla po kropli. Zadzwonię do Jacksona. Pracował kiedyś w ośrodku rehabilitacji dzikich zwierząt. Czekajcie na miejscu. Będziemy za kilka godzin. Tom rozłączył się i poszedł do kuchni, gdzie znalazł stary słoik miodu. Zmieszał go z ciepłą wodą i używając strzykawki kuchennej, rzeczy najbardziej zbliżonej do zakraplacza, ostrożnie otworzył pysk smoczątka i pozwolił, by kilka kropel płynu spłynęło do środka. Początkowo nie było żadnej reakcji, ale po kilku próbach mały język poruszył się nieznacznie, a Tom poczuł iskrę nadziei. Tak jest. Dawaj, mały wojowniku, zostań ze mną. Siedział przy nim ponad godzinę, prawdopodobnie mówiąc, nucąc, a czasem klnąc pod nosem z bezsilności, podczas gdy smocza matka pozostawała na zewnątrz w niesamowitym bezruchu. Uchylił drzwi, a ona podniosła głowę i spojrzała mu w oczy, po czym znów ją opuściła. Ten prosty ruch mówił o czymś nieoczekiwanym, o zaufaniu, w które wciąż nie mógł uwierzyć, że dziki marsjański smok mógłby obdarzyć nim człowieka. W południe smoczątko po raz pierwszy poruszyło łapą, tylko nieznacznie, powoli, jakby sprawdzając, czy mięśnie nadal działają. Tom zaśmiał się głośno z ulgi i nawet nie zauważył łez płynących po jego policzkach. Nie umrzesz dzisiaj, maluchu. Nie na mojej warcie, szepnął, patrząc na smoczątko, choć w głębi duszy był przerażony, wiedząc doskonale, że jest tylko pisarzem z garścią ręczników i poduszką elektryczną, próbującym uratować dzikie stworzenie, o którym nie wiedział prawie nic. Wraz z nadejściem wieczoru cienie się zmieniły i wtedy wydarzył się mały cud. Smoczątko otworzyło jedno oko, tylko jedno, i spojrzało prosto na mnie. W tym spojrzeniu nie było dzikości, nie było strachu, tylko świadomość, jakby mnie widział i jakoś rozumiał, kim jestem.
Nie jesteś już sam, mały, szepnął Tom, czując w środku dziwne ciepło, które nie miało nic wspólnego z poduszką elektryczną. Smok mrugnął i zapadł z powrotem w sen, ale po raz pierwszy tego dnia Tom poczuł, że może mu się to udać. Sen, a nie odejście na zawsze. Szansa, która tego ranka nie wydawała się możliwa. Kiedy Samantha i Jackson w końcu dotarli, słońce już zaszło. Smocza matka wycofała się w cienie na skraju lasu, ale nie odeszła. Wciąż obserwowała dom z bezpiecznej odległości. Jezu Chryste, nie żartowałeś? Wydusiła Samantha na widok smoka, a Jackson od razu zabrał się do pracy, badając małe stworzenie fachowym okiem. Po dokładnych oględzinach ogłosił: to rana po ugryzieniu przez dorosłego samca. W okresie godowym samce czasami zabijają potomstwo, które nie należy do nich, aby samice znów stały się płodne. Ten maluch miał szczęście, że matce udało się go uratować i przynieść do ciebie. To niesamowite, że wybrała człowieka. Może obserwowała cię, zanim zdecydowała się na ten desperacki krok. Na tę myśl Tom przeszedł dreszcz. Myśl, że dzikie stworzenie obserwowało go, oceniało, zanim powierzyło mu to, co miało najcenniejszego. Jackson i Samantha spędzili kilka godzin na opatrywaniu ran, podawaniu antybiotyków i nawadnianiu małego ciała. Kiedy wychodzili, smoczątko oddychało spokojniej, a jego zraniona łapa była profesjonalnie zabandażowana. Zostawimy ci trochę leków i instrukcje, powiedziała Samantha zbierając swoje rzeczy. Ale jak tylko jego stan się poprawi, musisz go zwrócić naturze. Nie może zostać z tobą na zawsze, Chase Tom. Tom kiwnął głową, choć w głębi duszy czuł, jak bardzo przywiązał się już do tego małego stworzenia, które na jego oczach walczyło o życie. Przez następne 2 tygodnie smoczątko wracało do zdrowia z zadziwiającą prędkością. Rany się goiły, apetyt wracał, a maluch zaczął z ciekawością eksplorować świat wokół siebie, badając dom Toma z rosnącą pewnością siebie. Tom nazwał go Feniks, bo wydawało się to właściwe, choć wiedział, że nie powinien nadawać imienia dzikiemu stworzeniu, nie powinien przywiązywać się do kogoś, kto wkrótce będzie musiał wrócić tam, gdzie jego miejsce. Smocza matka wracała każdego dnia, czasem zbliżając się do domu, ale przeważnie trzymając dystans, zawsze czujna, zawsze gotowa.
Tom zostawiał jej jedzenie, które czasem przyjmowała, a czasem ignorowała, jakby nie chcąc zbytnio polegać na ludzkiej pomocy. Pewnego dnia, gdy Feniks pewnie poruszał się po domu, próbując nawet szybować z mebla na mebel, Tom otrzymał niespodziewaną wizytę od strażniczki Laurel Jensen. Tom, słyszałam, że masz u siebie małego smoka i że jego matka rozbiła obóz na twojej posesji, powiedziała, przechodząc od razu do rzeczy. Stojąc dokładnie w miejscu, w którym 2 tygodnie wcześniej stała smocza matka z dzieckiem w pysku. Tom nie próbował zaprzeczać temu, co oczywiste. Opowiedział jej całą historię. Słuchała ze skrzyżowanymi ramionami, a jej twarz była nieodgadniona. Kiedy skończył, powiedziała po prostu: to problem, Tom. Kontrola dzikich zwierząt już o tym wie. Chcą przyjechać za 3 dni, żeby zabrać smoczątko i prawdopodobnie przenieść też matkę. Mogę ich trochę przetrzymać, ale decyzja należy do ciebie. Musisz coś zrobić. Tej nocy Tom nie mógł spać. Patrzył na Feniksa zwiniętego w swoim gnieździe z koców. Takiego ciepłego, bezpiecznego i tak niepasującego do dzikiego stworzenia. Wiedział, że nie może go tu trzymać wiecznie. Nie mógł traktować go jak zwierzątka domowego. Nie mógł pozbawić go szansy na stanie się tym, do czego się urodził, wolnym smokiem z marsjańskich wyżyn. Jednocześnie myśl o wypuszczeniu go bolała potwornie, jak wyrwanie kawałka samego siebie. Rano podjął decyzję. Nie chciał czekać, aż pojawi się kontrola dzikich zwierząt. Nie chciał czekać, aż matka straci cierpliwość. Ostrożnie umieścił Feniksa w dużym kontenerze wyłożonym jego znajomymi kocami. Dodał jego ulubioną zabawkę, starą piłeczkę antystresową i spakował trochę jedzenia na podróż. Następnie wsiadł do swojego łazika i pojechał w głąb dziczy, w miejsce, które, jak sądził, mogło znajdować się blisko legowiska smoczej matki. Jechał powoli leśnymi ścieżkami, uważnie wypatrując jakichkolwiek oznak obecności smoków, aż dotarł do małej polany otoczonej gęstymi, terraformowanymi sosnami. Zatrzymał łazik i wysiadł. Otworzył kontener, a Feniks wpatrywał się w jasne światło i wciągał nosem znajome leśne zapachy. To twój prawdziwy dom, maluchu, powiedział do niego Tom, czując gulę w gardle. Cofnął się, by dać mu przestrzeń do wyjścia i samodzielnego rozejrzenia się. Feniks zrobił kilka niepewnych kroków, po czym zatrzymał się i rozejrzał, jakby pytając mnie, co się dzieje. Dlaczego tu jesteśmy? I wtedy usłyszeli trzask gałęzi. Matka obserwowała ich ze skraju polany.
Wyglądała na ostrożną, ale nie rozgniewaną. Ich spojrzenia się spotkały i Tom znów dostrzegł w jej oczach tę dziwną inteligencję, którą widział pierwszego dnia. Cofnął się powoli, by pokazać jej, że nie ma złych zamiarów, że uwalnia jej dziecko i zwraca je światu, z którego pochodzi. Feniks zamarł i patrzył to na Toma, to na swoją matkę, jakby rozdarty między dwoma światami, między zaufaniem a instynktem, między ludzkim ciepłem a zewem natury. Smocza matka wydała prosty dźwięk, mieszankę warknięcia i mruczenia, a mały smok zwrócił się w jej stronę. Zrobił kilka niepewnych kroków, zatrzymał się, potem jeszcze kilka. Serce Toma groziło pęknięciem, gdy obserwował, jak dystans między nimi się kurczy. Matczyna miłość jednocząca dwa stworzenia, rozdzielone przez okrucieństwo i przypadek. Kiedy byli już prawie razem, Feniks nagle odwrócił się i pobiegł w stronę Toma, przyciskając małą głowę do jego kolana, jakby chciał się pożegnać, a może podziękować. Tego nigdy nie dowie się na pewno. Tom ukląkł i pozwolił sobie jeszcze raz pogłaskać gładkie łuski, szepcząc słowa, których smok nie mógł zrozumieć, ale mógł poczuć. Idź żyć swoim życiem, mały śmiałku. Wszystko będzie dobrze. Następnie delikatnie popchnął go w stronę matki, a tym razem Feniks się nie wahał. Małymi skokami dotarł do niej, a ona obwąchała jego ciało dokładnie od góry do dołu, jakby upewniając się, że naprawdę nic mu nie jest, że ten człowiek rzeczywiście był jej narzędziem, a dziecko jest żywe i bezpieczne. Wtedy stało się coś, czego Tom się nie spodziewał. Smocza matka podniosła głowę i spojrzała prosto na niego. I ku jego zaskoczeniu skinęła lekko głową, zanim odwróciła się i odeszła powoli w las, z potomkiem na czele, który obejrzał się tylko raz, zanim zniknął na zawsze między drzewami. Tom stał na polanie przez długi czas, czując dziwną mieszankę smutku i spokoju, straty i słuszności, jakby zamknął ostatni rozdział książki, której nigdy nie planował napisać, ale która zmieniła go na zawsze. Wrócił do swojego pustego domu, który wydawał się teraz zbyt cichy, zbyt obszerny bez małej czerwonej trąby powietrznej, która wywróciła wszystko do góry nogami. Zebrał koce, zabawki i miski, wszelkie ślady pobytu Feniksa, włożył je do pudełka i zaniósł na strych, wiedząc doskonale, że nigdy więcej nie będą mu potrzebne, ale też nie będąc w stanie się z nimi rozstać. Mijały miesiące. Tom wrócił do swojego zwykłego życia, pisał książkę, spacerował po lesie i cieszył się ciszą. Ale czasami, zwłaszcza o zmierzchu, wychodził na werandę z kubkiem herbaty i patrzył na skraj lasu, wiedząc, że gdzieś tam wśród drzew żyje młody smok, który kiedyś spał na jego kanapie i pił miód z jego ręki.
A pewnego jesiennego poranka wyszedł przed drzwi i zobaczył na werandzie mały prezent. Garść dziwnych szkarłatnych kryształów, unikalnych dla głębokich marsjańskich jaskiń, starannie ułożonych w mały stosik, jakby ktoś poświęcił czas na ich zebranie. W pobliżu nikogo nie było, ale wiedział, kto to zrobił. Uśmiechnął się i spojrzał w stronę lasu, gdzie wydawało mu się, że mignął jakiś cień. Może to była tylko gra światła, a może to matka i jej młode, którzy byli kiedyś częścią jego życia, pokazywali mu, że mają się dobrze, że pamiętają. Od tamtej pory, każdej jesieni, kiedy terraformowane liście zaczynają zmieniać kolor, znajduje na swojej werandzie drobne podarunki, kryształy, niezwykłe kamienie, a raz nawet skamielinę w kształcie idealnej spirali ze starożytnych mórz Marsa, jakby ktoś wciąż próbował powiedzieć: nadal tu jesteśmy, pamiętamy, jesteśmy wdzięczni. I przypomina mu to, że najważniejsze spotkania w naszym życiu czasem zdarzają się bez ostrzeżenia, a najgłębsze więzi tworzą się w momentach, których nigdy się nie spodziewamy. Teraz, gdy pisze swoją książkę, często myśli o smoczej matce, która powierzyła mu to, co miała najcenniejszego, i o smoczątku, które nauczyło go, że miłość oznacza umiejętność odpuszczania. W świecie, gdzie granica między tym, co dzikie, a tym, co oswojone, wydaje się tak wyraźna, oni przypomnieli mu, że współczucie nie zna granic i że zaufanie może narodzić się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, by przezwyciężyć strach i uprzedzenia. A kiedy goście pytają o małą drewnianą figurkę smoka na półce, Tom uśmiecha się i mówi, że to tylko pamiątka z wyżyn Olympus Highlands. Ale dla niego to coś więcej. Przypomnienie o tych kilku tygodniach, kiedy jego dom stał się azylem dla dzikiego stworzenia, a on stał się, choćby na krótko, strażnikiem życia, którego nigdy nie miał ratować, a jedynie chronić przed zwróceniem go prawowitemu właścicielowi, bezkresnemu lasowi i matce, która nigdy nie przestała czekać. Pewnego popołudnia, 6 miesięcy po wypuszczeniu Feniksa, Tom siedział na werandzie, notując coś do swojej książki, gdy jego komunikator zabrzęczał. To była Samantha. Nie uwierzysz w to, jej głos trzeszczał w głośniku. Śledziliśmy tę smoczą matkę, tę, która przyniosła ci swoje młode. Zrobiła to znowu. Tom wyprostował się. Co znowu zrobiła? Przyniosła kolejne ranne smoczątko do człowieka, do badaczki, doktor Leny Moff z placówki 17. Małe miało złamane skrzydło. Żartujesz, szepnął Tom. Nie, i to nie wszystko. W ciągu ostatniego miesiąca zgłoszono 3 inne przypadki. Wszystkie to szkarłatne grzbietowce. We wszystkich przypadkach matki przynoszą ranne młode ludziom, którzy mieszkają samotnie w odległych rejonach. To tak jakby uczyły się od siebie nawzajem, dzieliły informacjami.
Tom spojrzał w stronę skraju lasu i dostrzegł ruch. Błysk szkarłatnych łusek między drzewami. Może zawsze były bardziej inteligentne, niż nam się wydawało, powiedział cicho. Wydział ksenobiologii szaleje. Chcą przeprowadzić z tobą wywiad, Tom. Byłeś pierwszy. Tom patrzył, jak cień na skraju lasu przybiera znajomy kształt smoczej matki. Nie była sama. Był z nią Feniks, teraz prawie o połowę mniejszy od niej, z łuskami lśniącymi w popołudniowym słońcu, a obok niego stały dwa mniejsze smoczątka, prawdopodobnie z nowego lęgu. Oddzwonię sam, powiedział Tom i odłożył komunikator. Smocza matka weszła na polanę, a jej oczy spotkały się ze wzrokiem Toma ponad dzielącą ich odległością. Feniks skinął głową w geście, który wyglądał uderzająco podobnie do powitania. Dwa mniejsze smoczątka zostały za matką, ciekawe, ale ostrożne. Bez zastanowienia Tom podniósł rękę, by pomachać. Ku jego zdumieniu Feniks naśladował ten gest, podnosząc jedną szponiastą łapę i poruszając nią tam i z powrotem. A to niech mnie, zaśmiał się Tom. Smocza matka wydała ten sam mruczący warkot, który zapamiętał z tamtego dnia w lesie, i rodzina wycofała się z powrotem między drzewa, ale nie odeszli daleko. Wciąż widział, jak obserwują go z cieni. Tom wszedł do środka i wrócił z drewnianą figurką smoka ze swojej półki. Postawił ją na krawędzi werandy, jako swój własny mały dar. Dziękuję, powiedział do obserwujących oczu. Za zaufanie, za zmianę wszystkiego. Nie spodziewał się odpowiedzi, ale gdy odwrócił się, by wrócić do środka, mały krystaliczny kamień wylądował na werandzie z brzękiem. Tom podniósł go. Był ciepły w dotyku i zdawał się świecić od wewnątrz miękkim, szkarłatnym światłem. Podniósł wzrok i zobaczył Feniksa na skraju lasu, obserwującego go tymi inteligentnymi oczami. Tom przyłożył kamień do serca i skinął głową. Między nimi nie potrzeba było więcej słów. Niektóre więzi wykraczają poza gatunki, poza światy, poza zrozumienie. To, co zaczęło się jako desperacki akt matki próbującej ratować swoje młode, rozkwitło w coś, czego ani człowiek, ani smok nie mogli sobie wyobrazić. Most między dwiema diametralnie różnymi formami życia, zbudowany na najprostszym i najbardziej złożonym fundamencie ze wszystkich – zaufaniu. Gdy smoki zniknęły w lesie, Tom usiadł przy biurku i zaczął pisać prawdziwą historię tego, co się wydarzyło. Nie tylko o człowieku, który uratował małego smoka, ale o gatunku wyciągającym rękę do innego w geście zaufania, a nie strachu.
Zatytułował swój rękopis Płaczący smok. A kiedy miesiące później skończył ostatnią stronę, znalazł na werandzie kolejny stosik świecących kryształów, ułożonych w coś, co można było opisać tylko jako idealna spirala. Smoki wciąż obserwowały, wciąż pamiętały, wciąż się uczyły. I on też.